Cześć, pamiętacie, jak Wam nagrałem odcinek, jak cofnąć nastawę zaworu termostatycznego, jak cofnąć przysłonę tak, aby zwiększyć przepływ czynnika wody grzewczej przez zawór, po to, aby grzejnik od samej góry do samego dołu Wam zagrzał z równomierną temperaturą oraz żeby moc grzania była większa. Na wcześniejszych filmach, na wcześniejszym filmie ja Wam tam pokazałem zawór termostatyczny Hertza, gdzie tutaj w miejscu przysłony albo był w nowych zaworach był taki plastik pomarańczowy z wieloklinem, wystarczyło go kombinerkami cofnąć, lub w starych zaworach takiego plastiku nie było, należało odkręcić zewnętrzną nakrętkę, nabyć sobie taki kluczyk na wieloklin lub załatwić taką nakrętkę z nowego zaworu pomarańczową i wtedy można było założyć i cofnąć. Dzisiaj mam okazję, jak widzicie, pokazać Wam, jak cofnąć nastawę, jak zrobić, yy, właśnie jak zwiększyć przepływ czynnika grzewczego yy, przez zawór termostatyczny Danfossa. I jak widzicie, tutaj jest całkiem inna budowa niż w przypadku zaworu Hertza, to znaczy tutaj, jak widzicie, jest taka blaszka naokoło. Żeby ruszyć nastawę zaworu termostatycznego, pierwsze musimy tą blaszkę cofnąć. Jeżeli ją cofniemy, możemy wtedy odkręcać lub przykręcać nastawę zaworu. Jeżeli byśmy nie dali rady, tutaj jest zawór, widzę, dość ładnie chodzi, nie musi, yy, widać, że był smarowany, czyszczony. Jeżeli w waszym przypadku byłby problem, yy, żeby dokonać tej nastawy ręcznie, posłuż, posłużymy się kombinerkami. Chwycimy tą blaszkę, cofniemy i wtedy kombinerkami możemy śmiało kręcić. Yy, teraz tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie ta nastawa, czy, czy w, w którym punkcie, yy, żebyśmy mieli punkt odniesienia tej nastawy, to ja Wam tu spróbuję, nie mam tu za dużo miejsca, ale postaram się Wam pokazać tutaj, tutaj w tym miejscu, jak widzicie, o, tutaj jest kropka. Ta kropka oznacza yy, punkt odniesienia do korpusu zaworu. I teraz wystarczy, że cofniecie tą blaszkę i pokręcicie nastawą zgodnie z oznaczeniami. Jak widzicie, tutaj na boku tej blaszki są oznaczenia siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I w tym momencie zwiększacie lub zmniejszacie przepływ czynnika grzewczego wody przez grzejnik. Tutaj, jeszcze raz, tutaj jest kropka oznaczająca punkt odniesienia i teraz wystarczy, że cofniecie sobie choćby ręką blaszkę i możecie przekręcić, zwiększyć lub zmniejszyć przepływ czynnika grzewczego przez grzejnik, przez zawór, przez co grzejnik Wam się rozgrzeje i zagrzeje Wam lepiej pomieszczenie. Nie będzie takiego efektu, że będzie grzał od góry, a od dołu będzie zimny. Po prostu w ten sposób możecie sobie grzejnik wyregulować.